Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. dwudziestego listopada, dzień po premierze ogólnej Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa i ewidentnie coś poszło nie tak. Co? Pewnie większość z Was odpowie wszystko. Natomiast dzisiaj chciałbym porozmawiać może troszkę bardziej konkretnie, bez emocji, w bardziej dorosły sposób na temat stanu gry Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Bo czy jest aż tak źle, jak mówi Metacritic? Moim zdaniem nie. Natomiast w wielu aspektach to, co się stało, jest dla mnie absurdalne. Co natomiast trzeba zrobić, aby to wszystko naprawić? No cóż, jak to mówi klasyk, odpowiedź jest banalna. Zapierdalać. A że DICE stety w tej sytuacji, czy niestety, że w ogóle musi do czegoś takiego dochodzić, potrafi to robić, udowodniła chociażby premiera Battlefielda cztery lata temu. Tylko o Boże, proszę, żeby tej gry w tym momencie nie zostawiać samej sobie i aby nie było powtórki z rozrywki z Battlefielda pięć, którego wsparcie skończyło się po chyba dwóch miesiącach. Natomiast rzeczą dla mnie kluczową, która jest tutaj popełniona źle, to zbyt szybka premiera. Ja osobiście mam odrobinę żalu do DICE w temacie tego, że wielokrotnie padała komunikacja w stylu, że prace nad grą są ahead of schedule, czyli że po prostu mają wszystko pod kontrolą, plus stwierdzenia, że gra była w produkcji przez trzy lata. Moim zdaniem, jeżeli byłaby w produkcji przez faktycznie te trzy lata w takim stopniu stuprocentowym i jeżeli byłoby wszystko ahead of schedule, to nie byłoby po prostu wielu podstawowych problemów natury technicznej, bo kwestie tego, jak gra chodzi, optymalizacji, netcode'u, to są kwestie osobne od tego, co w grze jest i co zostało zabrane, bo deweloper ma oczywiście prawo, aby stworzyć grę w taki sposób, w jaki im się chce, nawet bez tablicy wyników, mimo że uważamy, że jest to dziwne i absurdalne, bo tablica wyników by się po prostu przydała. Oczywiście w ostatnim zdaniu tablica wyników stanowi tylko przykład, bo za chwilkę dojdziemy sobie do wielu innych rzeczy, ale generalnie rozumiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję. Niestety case Cyberpunka dwa tysiące czterdzieści dwa nie uczy deweloperów niczego i to nie tylko DICE, natomiast przestrzegam was przed uczestniczeniem w jakimkolwiek publicznym linczu tylko dlatego, bo wszyscy w takim linczu uczestniczą i aktualnie ludzie są po prostu żądni krwi. Ja natomiast jestem żądny konkretnych działań i priorytetyzacji tego, żeby zaczęło to działać tak, jak powinno, bo gra ma swoje momenty, które są przykryte toną dziwnych projektowych, Bogu ducha wiadomo dlaczego podjętych decyzji i sporą ilością błędów od strony technicznej. Zdaję sobie również sprawę, że duża ilość z was może tych błędów w ogóle nie odczuwać, Natomiast to, że my czegoś nie widzimy i nie dostrzegamy i nie zmagamy się z czymś, to nie znaczy, że tego ogólnie nie ma. Dla mnie rzeczy, z którymi najczęściej się zmagam na takim codziennym poletku, codziennym graniu w Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa, to przede wszystkim netcode, hit registration, rejestracja hitów, która w zdecydowanie za dużej ilości przypadków po prostu kuleje. Zdarzają się sytuacje, w której strzelam w typa, nie dostaję żadnych hitmarkerów. Są sytuacje, w której nie strzelam w gościa, strzelam obok, a hitmarkery dostaję. Ewidentnie tutaj nastąpiło tak zwane zesranie i trzeba to poskładać do kupy. To, że będzie to składane do kupy, doskonale wiemy, że tak. Niestety Battlefieldy słyną z tego, przynajmniej te stare, że były bardzo mocno niedopracowane pod tymi aspektami, co oczywiście nie powinno stanowić żadnego usprawiedliwienia i nie stanowi usprawiedliwienia, natomiast wierzę, że tak właśnie będzie i poniekąd troszkę czuję ostatni patch, ten day one półtora gigabajtowy, który teoretycznie nie zmienił za dużo rzeczy, odrobinę mi pomógł w kwestiach właśnie hit rejestracji, nie jest w dalszym ciągu idealnie, oraz w kwestiach optymalizacyjnych, które kwestie są moim zdaniem drugą, najważniejszą rzeczą, z którą gra aktualnie się zmaga. Jeżeli chodzi o mój sprzęt, jest lepiej niż było w becie, jest lepiej niż było dwunastego listopada przy premierze Early Accessu. Odrobinę działa to stabilniej, w odrobinie większej ilości F P S-ów i liczę na to, że w przeciągu kolejnych dni, kolejnych miesięcy, z każdym kolejnym update'em będzie coraz to lepiej. W międzyczasie proszę nie dodawać żadnych rzeczy do sklepu, abyśmy mogli coś kupić w grze. Prosimy najpierw o skupienie się na podstawach, na fundamentach. Kolejna sprawa, którą chciałbym, aby została bezpośrednio zaadresowana, to te trzy filary All Out Warfare, Portal oraz Hazard Zone i dodanie jakiejś oficjalnej playlisty do All Out Warfare z małym podbojem, z czymś bezpośrednio dla piechoty. Rozumiem studwudziestoośmioosobową skalę, wow, super, fantastycznie, natomiast flow takiego meczu i projekt map pod podbój studwudziestoośmioosobowy, mimo tego, że mapy są piękne, każda jest inna i wyglądają naprawdę ładnie, jest po prostu kiepski. W tym temacie zrobię też osobny film, w którym się odrobinę bardziej rozwinę. Przełamanie studwudziestoośmioosobowe jest całkowitym chaosem. Brakuje mi oficjalnej playlisty z T D M-em, bo skoro nie możemy expić broni w portalu, co mam nadzieję, że się w końcu zmieni, no to taka oficjalna playlista bardziej piechotna, nie w portalu, a w All Out Warfare byłaby bardzo, bardzo miła. I o ile są rzeczy w grze, których nie ma, bo wynika to z takiego, a nie innego projektu i pomysłu DICE, jak bardzo nam się czasem te rzeczy nie podobają, jak na przykład brak ogólnej tablicy wyników, którą również chciałbym zobaczyć, jest masa rzeczy, które nie są w grze dodane, moim zdaniem po prostu z powodu braku większej ilości czasu.
Dlatego uważam, że tytuł powinien być jeszcze bardziej opóźniony. I taka lista oczywiście powstała na Reddicie ze wszystkimi rzeczami, które zostały z Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa w porównaniu do poprzednich wyciągnięte. Natomiast nie wszystkie rzeczy z tej listy są też dla mnie rzeczami turbo ważnymi. Kiedy już uporamy się ze wszystkimi poprzednimi rzeczami, które wymieniłem, chciałbym zobaczyć tablicę wyników ogólną, o której mówię po raz czwarty. Przeglądarkę serwerów do All Out Warfare, jeżeli jest taka możliwość. Opcję zmiany stron i zmiany drużyny, co jest absurdem, że tego po prostu nie ma, ale rozumiem, że nie ma, bo nie ma przeglądarki serwerów i gramy po prostu quick matche. Jakikolwiek podgląd na swoje statystyki z poprzednich meczów. Rozumiem, że nie ma battle loga, że nie ma zewnętrznej strony internetowej, na której możemy zobaczyć, jak nam szło konkretnie na danych mapach, na danych rozgrywkach. Natomiast taki guziczek w menu z naszymi poprzednimi meczami byłby czymś prostym, wydaje mi się, i bardzo przydatnym dla wielu. Osobiście dużym problemem jest dla mnie to, że jeżeli ktoś założy serwer w portalu i serwer jest nagle pusty, nie ma nawet jednej osoby na tym portalu, to serwer znika. Fajnie byłoby, aby nawet jeżeli będzie trzeba, to ja bym wykupił taką możliwość, aby mój serwer, który sobie ustawię z moimi ustawieniami, był po prostu obecny w przeglądarce, nawet jeżeli jest zero na sześćdziesiąt cztery. Spektator, możliwość oglądania tego, co się dzieje w trakcie meczów. Portal moim zdaniem jest świetnym środowiskiem do powstania e-sportu. Żeby ten e-sport funkcjonował, musi być spektator i muszą być przede wszystkim jakieś mapy nie tylko stu dwudziestoośmioosobowe, ale również pod infanterkę sześćdziesiąt cztery, trzydzieści dwa, jakieś dominacje, szturmy, cokolwiek. Nie ukrywam, że z otwartymi ramionami przyjąłbym również odrobinę większą ilość broni. Na początek myślę, że o dwie do każdego rodzaju byłoby bardzo fajnie. Dodatkowo nie ukrywam, że dodatki do broni, i o tym też wspominałem kiedyś między wierszami, są praktycznie takie same i nie robią aż takiej różnicy, co konkretnie założymy na naszą broń wyboru. Nie wspominając o tym, że aktualnie, gdy nagrywam ten materiał, cały balans broni jest całkowicie zachwiany. Bizon robi robotę w każdej sytuacji, natomiast deweloperzy odnosili się już do tego w sposób twierdzący. Tak, wiedzą, że coś jest tutaj nie bardzo, że tutaj coś nie gra, pracują nad tym, tak samo nad tak zwanym bloomem, który jest w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa bardzo mocny i bardzo silny momentami. Opcje personalizacji i modyfikacji pojazdów są w Battlefieldzie dwa tysiące czterdzieści dwa bardzo małe i biedne w stosunku do poprzednich części. Poza ogólną tablicą wyników bardzo brakuje mi widoczności tego, ile punktów po prostu zdobywam podczas grania. Chciałbym, aby te punkty były widoczne, bo to też pokazuje, jak dobrze gracie objective, jak dobrze leczycie, jak dobrze asystujecie, jak dobrze rozrzucacie amunicję i przejmujecie punkty. Szczerze mówiąc, dla mnie ta liczba była zawsze ważniejsza niż fragi czy zgony. W grze brakuje osobnych punktów za zadane obrażenia zarówno w piechocie, jak i w pojazdach. Nie ma bonusu wynikającego z headshotów, gdy gracie snajperem. Nie ma chociażby bonusów za multikill czy za granie objective. W dalszym ciągu czekam i mam nadzieję, że wszystkie możliwości dostosowania H U D u i interfejsu użytkownika, możliwość zmniejszenia przezroczystości ikonek na ekranie, możliwość dostosowania swojego własnego celownika, kolimatora, grubości, przezroczystości, koloru prędzej czy później zostanie do gry dodane, natomiast wolę, aby najpierw DICE skupiło się na rzeczach najważniejszych. Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa ma moim zdaniem jedne z najlepszych podstaw ze wszystkich ostatnich Battlefieldów do tego, aby być naprawdę grą bardzo, bardzo dobrą. Rozumiem w tym momencie, że emocje generalnie w internecie górują praktycznie na każdej płaszczyźnie, natomiast nie możemy też zabronić ludziom tego, aby w grze bawili się dobrze. I ja naprawdę doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że argumentacja ej, bo mi działa i ej, bo mi się gra dobrze, jest argumentacją zerową, bo na pewne kwestie po prostu my jako gracze nie możemy sobie pozwolić, bo tak. Natomiast głęboko wierzę, że wszystkie te rzeczy, moim zdaniem, z którymi możecie się nie zgadzać, żeby były dodane, zostaną dodane, ale przede wszystkim podstawa, kwestia techniczna, co myślę, że jest kwestią dwóch, trzech miesięcy właśnie wcześniej wspomnianej przeze mnie w brzydszy sposób bardzo mocno wytężonej pracy. Plusem natomiast całej tej sytuacji jest to, że jednak deweloperzy pracują nad tymi rozwiązaniami. Zostało stworzone osobne konto na Twitterze, aby mówić o tych wszystkich pracach, o wszystkich bugach, o wszystkich rzeczach, które będą naprawiane. W przyszłym tygodniu ma wlecieć kolejny patch, między innymi odnoszący się chociażby do tych genialnych i fantastycznych poduszkowców. Także moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Ja jak zwykle zapraszam Was na mojego Twitcha, gdzie gramy w tego Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę i do usłyszonka w następnych materiałach. Oczywiście z Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Trzymajcie się, pa pa.